Jedną odmianę, ona nazywa się Corsica. To jest typowa odmiana malinowa, owoc około 170-190 gram, okrągły, z taką szypułką typową właśnie dla pomidora malinowego. Testowaliśmy to zarówno głównie tak naprawdę w produkcji konwencjonalnej. Też mamy jakieś takie pierwsze w tym roku dopiero testy, jeżeli chodzi o produkcję doświetlaną. Główną zaletą i głównym jakby wyróżnikiem, wyróżniającą tą odmianę od pozostałych, no to na ten moment jest oczywiście ta wysoka odporność. Obserwowaliśmy tą roślinę również pod kątem tematów zupełnie niezwiązanych już z wirusem, tylko tak jak to normalnie robimy testy. Na pewno mogę powiedzieć, że w ogóle nie pojawia się na tych owocach żółta plama. To jest zupełnie odporna. Jeżeli chodzi o suchą zgniliznę wierzchołkową, to jest bardzo duża tolerancja, natomiast wiadomo, przy jakichś sytuacjach skrajnych, gdzie są te bardzo silne latem wahnięcia temperatury, to gdzieś nieznacznie ta sucha zgnilizna może się pojawić. Robiliśmy oczywiście różnego rodzaju pomiary, takie już mówiąc właśnie generalnie, dotyczące plonu, to do tego standardu znanego nam wszystkim, to było jakieś 3-4%, jeżeli chodzi o plon wyżej. I to głównie wynikało, mówię oczywiście tylko i wyłącznie o plonie handlowym, bo my mierzymy plon handlowy zawsze. I to tutaj wynika głównie po pierwsze z bardzo dobrego wiązania i takiego bardzo, bardzo wyrównanego, z bardzo wyrównanych owoców w gronie, że praktycznie to jest takie podwójne B z lekkim plusem od góry do dołu. Ale również z tego, że nie jest podatna, w ogóle nie występują przebarwienia, czyli plama, czyli tutaj również ten plon handlowy nam rośnie. Jeśli chodzi o tą kalibrację, czyli o tą wielkość, to tu też nawet jest wykres i to jest faktycznie niezmiernie wyrównana odmiana, bo około 97% to było łapało się w podwójne B. Także tutaj jest, jeżeli chodzi o wielkość, natomiast jeżeli chodzi o ilość gron, do standardu to było jedno grono do przodu. Przy takim wirusie, jakim jest ToBRFV, który jest tak bardzo zjadliwy i namnaża się tak szybko, to nie jest jedyne rozwiązanie, na które stawiamy, tylko sukces może nam przynieść jakby cały zestaw i komplet rozwiązań, które musimy wdrożyć, żeby sobie z tym problemem po prostu poradzić.
Chciałem Państwu przedstawić kilka produktów, które mamy w ofercie, które mogą Państwu pomóc chronić się przed wirusem. Pierwszymi to są maty dezynfekcyjne, które mamy kilka rodzajów tych mat. Są to maty zarówno do ruchu pieszego, tylko i wyłącznie do ruchu pieszego. Są to maty takie, gdzie może odbywać się ruch pieszy i wózkami. I są maty przeznaczone głównie do do wózków. Każda z tych mat ma określoną szacunkowo ilość przejazdów, które mogą się po nich odbyć. Jeżeli chodzi o napełnianie mat, tutaj polecamy Państwu systemy automatyczne. Nastawiamy timer, mata samoczynnie napełnia się środkiem dezynfekcyjnym. Są tutaj dwa systemy. Jeden, który możemy stosować bez dostępu do źródła wody. Przygotowujemy gotowy roztwór i drugi system, gdzie musimy mieć dostęp bieżącej wody. Stawiamy stężony środek, pompka nam pobiera i rozcieńcza preparat. Możemy ustawić na timerze godziny napełniania tej maty tak, żeby włączała się tuż przed wzmożonym ruchem, czy to pieszym, czy to kołowym. Dbajmy o to, żeby ta mata była odpowiednio napełniona i odpowiedniej czystości. Wtedy będzie skuteczna i będzie służyć nam dłużej. Jest Fadex Rapid, jest to preparat, który możemy stosować do dezynfekcji rąk, do mycia i dezynfekcji rąk, bo jest to preparat, który dobrze usuwa zabrudzenia organiczne z rąk czy z rękawic, natomiast też dezynfekuje. Możemy go używać jako mydła, czyli myjemy, nakładamy jak mydło, spłukujemy, albo używamy go na sucho, czyli nakładamy, wycieramy ręcznikiem do sucha. Jest to preparat już gotowy do użycia, cały czas działa tak samo, nie robimy tu żadnych rozcieńczeń, więc nie ma ryzyka, że ktoś pomyli stężenia i nie będzie on skuteczny. W ograniczeniu rozprzestrzeniania się wirusa jest preparat do mycia. Fadex H+, który znakomicie usuwa zabrudzenia organiczne. Można nim czyścić szyby, można czyścić cieniówki, można czyścić rynny. Przy wyższym stężeniu i przy pomocy mechanicznej można usuwać nawet częściowo osady mineralne.
Po, że tak powiem, jednym sezonie pracy z tym wirusem, to co mnie bardzo przekonuje, to są w zasadzie trzy rzeczy, które muszą być spełnione. Mocna dezynfekcja przed założeniem produkcji, dezynfekcja oparta przynajmniej na 4 preparatach, odmiany o podwyższonej odporności, higiena w trakcie produkcji i od pół roku mamy produkt, który nie zabije wirusa, ale pozwoli nam albo na mocne zabezpieczenie, albo samo to, że dojdziemy do samego końca produkcji z minimalnymi stratami. Jest taka substancja aktywna chitozan. Jest to środek pochodzenia zwierzęcego. W oparciu o ten preparat, który tutaj widzą Państwo na zdjęciu Tobre, udało nam się te kilka produkcji w zeszłym roku mocno zainfekowanych doprowadzić do końca I to, co będę zawsze podkreślał, z minimalnymi stratami. Czy były nekrozy? Były. Natomiast czy były owoce porażone? W małym stopniu też były. Natomiast udało się z kilkuprocentowymi stratami dojść do samego końca produkcji. Więc preparaty chitozanowe wpływają bardzo dobrze na twardość pomidorów. To jest taki jakby dodatkowy plus tego wszystkiego. Jeśli chodzi o dawkowanie. Dawkowanie jest uzależnione od paru rzeczy. Czy zapobiegawczo, czy interwencyjnie stosujemy preparat. W tej chwili te gospodarstwa, które są obsadzone, które były po infekcji wirusem, są generalnie już zabezpieczone tym preparatem. Faza wzrostu, stopień infekcji i odmiana pomidora. Preparat jak najbardziej też można stosować w przypadku wirusów ogórkowych. No, tam są o połowę mniejsze dawki. Jeśli chodzi o tą optymalną cząsteczkę chitozanu, o taką zoptymalizowaną, bardzo ważną sprawą jest to, że to musi krążyć w roślinie. Te organelle, które lubią chitozan, są przez niego otaczane. Nie wpływa to w żaden sposób na wzrost roślin. Natomiast mamy dwa typy aplikacji. Pierwszy typ to jest podlewanie. Od 1,5 litra w tej chwili na rozsadę, 3 razy w tygodniu za każdym razem, do 5 litrów też 3 razy w tygodniu w przypadku już roślin owocujących. Tak na dobrą sprawę zatrzymanie infekcji wirusowej w 85% to jest zasługa podlewania. Natomiast oprysk my wykonujemy co 2 tygodnie w różnych tutaj stężeniach, po to tylko, żeby zarówno wózki do zbioru, do pielęgnacji, osoby, które przemieszczają się w szklarni, nie zarażały tej produkcji.